Choć koty nie są w stanie artykułować ludzkich języków, mają szeroki wachlarz metod wyrażania siebie. Ich wokalizacje objawiają się w różnorodnych typach miauczenia. Jeśli chcesz zgłębić różne miauczenia kotów i ich znaczenia, kontynuuj oglądanie tego filmu z Animalizado. Nie zapomnij subskrybować naszego kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi aktualizacjami i nowymi treściami. Muzyka. Ta kwestia jest skomplikowana nawet dla tych, którzy są wysoko wyspecjalizowani w zachowaniu felinologicznym. Obecnie uważa się, że koty mogą wydawać ponad 100 różnych wokalizacji, chociaż wiele z nich można zgrupować w podobne kategorie, które można sklasyfikować do 11 różnych grup, których używają do komunikacji na co dzień. W tym filmie badamy różne miauczenia, które koty wydają, a które mają onomatopeiczne pochodzenie, oparte na typowym dźwięku miauczenia. Jest to często używane, gdy próbują przyciągnąć uwagę swoich opiekunów. Nie istnieje jednoznaczne znaczenie każdego miauczenia, ponieważ istnieje wiele sposobów, w jakie kot może użyć tego sygnału. Jednak możemy odkryć intencje naszego kota, obserwując intensywność, ton i częstotliwość miauczenia, a także ogólną mowę ciała. Im intensywniejsze miauczenie, tym bardziej pilna lub krytyczna jest wiadomość, którą chcą przekazać. Mruczenie charakteryzuje się rytmicznym dźwiękiem emitowanym o niskiej głośności, który może również różnić się częstotliwością. Ciche mruczenie kotów domowych jest dobrze znane, a dzikie koty również prezentują tę charakterystyczną cechę. Mruczenie jest używane przez koty z różnych powodów, w zależności od ich wieku i okoliczności. Kotka może mruczeć, aby uspokoić swoje kocięta podczas porodu i pierwszych dni życia. Wiele kociąt mruczy zarówno podczas karmienia, jak i gdy są przestraszone nieznanymi bodźcami. U dorosłych kotów mruczenie często występuje w pozytywnych kontekstach, zazwyczaj gdy są zrelaksowani, komfortowi lub zadowoleni, na przykład podczas jedzenia lub podczas głaskania. Jednak mruczenie nie zawsze jest wskaźnikiem przyjemności. Ponieważ koty również mogą mruczeć, gdy są chore, wrażliwe lub nawet jako sygnał strachu w sytuacjach zagrażających, takich jak konfrontacja z innym kotem lub gdy są karane przez człowieka. Ćwierkanie to dźwięk przypominający muzyczny tryl, emitowany z zamkniętymi ustami, będący krótką, wznoszącą się wokalizacją, która rzadko trwa dłużej niż sekunda. Zazwyczaj ten dźwięk jest używany przez koty i ich kocięta do komunikacji podczas karmienia, ale dorosłe koty również mogą emitować ten sygnał jako przyjazne powitanie swoich bliskich. Koty bufają jako mechanizm obronny. Otwierają szeroko usta i wydzielają powietrze w sposób gwałtowny, aby zastraszyć potencjalnych drapieżników lub inne zwierzęta, które wtargnęły na ich terytorium i mogą stanowić zagrożenie. Czasami powietrze jest wydychane tak szybko, że bufnięcie brzmi bardziej jak dźwięk plucia. To specyficzna i typowa wokalizacja u felinów, którą zaczynają emitować już od trzeciego tygodnia życia.
Podczas sezonu godowego koty, wyposażone w zdolność wokalizacji, wydają przedłużone i przenikliwe miauczenie jako część zalotów. Zarówno samice, jak i samce używają tego dźwięku, aby ogłosić swoją obecność i przyciągnąć potencjalnych partnerów. Samce również emitują ten dźwięk, aby odstraszyć rywali z ich terytorium, działając jako ostrzeżenie. Gdy są zdenerwowane lub zestresowane, koty mogą wydawać warczenie jako jasny sygnał, że wolą nie być przeszkadzane. Te wokalizacje mogą być krótkie lub długie, ale przekaz jest spójny, rozsądnie jest dać zwierzęciu przestrzeń. Jeśli kot często warczy, może to wskazywać na problem zdrowotny fizyczny lub psychiczny, który wymaga oceny weterynaryjnej. Jeśli kiedykolwiek byłeś świadkiem, jak kot wydaje krzyk lub pisk bólu, wiesz, jak niepokojący może być ten ostry i intensywny dźwięk. Koty mogą krzyczeć, gdy są ranne, ale również używają tego dźwięku intensywnie po kopulacji, działając jako wezwanie o pomoc. Ten dźwięk jest powszechnie wydawany przez kocięta w pierwszych tygodniach życia, wskazując na pilną potrzebę, taką jak bycie uwięzionym, głodnym lub zmarzniętym, i dlatego czasami jest nazywany wezwaniem awaryjnym. Wycie i piski to długie i ostre wokalizacje, które zazwyczaj następują po warczeniu, szczególnie jeśli poprzednie ostrzeżenie zostanie zignorowane. W tym momencie intencja nie ogranicza się tylko do ostrzeżenia, ale również do groźby, pokazując gotowość do konfrontacji, jeśli to konieczne. Te dźwięki są bardziej powszechne u dorosłych, niekastrowanych samców. Ćwierkanie to popularny termin opisujący ostry, wibracyjny sygnał, który pojawia się, gdy kot macha szczęką w sytuacjach ekstremalnego podekscytowania lub frustracji, na przykład gdy widzi potencjalną zdobycz przez okno, ale nie może jej dosięgnąć. Mruczenie kotów, wokalizacja mieszająca grunty i miauczenia, jest dość specjalne i często przekazuje wdzięczność i zadowolenie. Może być odpowiedzią na otrzymanie ulubionego smakołyka lub przyjemność z otrzymania pieszczot. Zrozumienie różnorodności i znaczenia tych wokalizacji jest kluczowe dla doskonalenia naszych relacji z naszymi kotami. Każdy dźwięk wydawany przez kota niesie konkretną wiadomość, czy to prośbę o pomoc, wyraz dyskomfortu, sygnał ostrzegawczy, czy też demonstrację zadowolenia. Nauczenie się interpretować te sygnały dźwiękowe pozwala nam odpowiedzieć w bardziej odpowiedni sposób na potrzeby naszych futrzastych przyjaciół, wzmacniając więzi zaufania i uczucia między nami. Uważne obserwowanie i odpowiednie reagowanie na wokalizację Twojego kota nie tylko zapewnia jego dobre samopoczucie, ale także przyczynia się do stworzenia bardziej harmonijnego i bezpiecznego środowiska dla obu stron. Dlatego zachęcam wszystkich właścicieli kotów, aby poświęcili czas na naukę o tych wokalizacjach i zainwestowali w zrozumienie niuansów języka kociego. Z cierpliwością i obserwacją możemy zbliżyć się do prawdziwego zrozumienia naszych kocich towarzyszy, zapewniając im miłość i troskę, na którą zasługują.